Witam Państwa serdecznie. Zaczniemy chyba tutaj akuratnie. Po raz pierwszy jako klub sportowy postanowiliśmy takie kursy, konferencje po meczu przeprowadzić. Witam panów dziennikarzy, witam lokalną telewizję kablową. Witam pana trenera Tuzalskiego z Krosna serdecznie. Panie Piotrze, witam. Nie wiem, proponuję panowie, chyba że panowie trenerzy chcą od razu coś powiedzieć na temat meczu, czy, czy od razu panowie dziennikarze e, jakieś pytanie.
O komentarz prosimy po prostu pomeczowy, aby
Tak? Panie trenerze.
Ja pierwszy, tak. Serdecznie gratuluję trenerowi zwycięstwa. E, moim zdaniem byliśmy drużyną, myślę, że zdecydowanie lepszą. Nadawaliśmy ton temu pojedynkowi. Tak naprawdę e, powinniśmy wygrać e, minimum dwoma bramkami. E, niestety nasza skuteczność była e, dzisiaj bardzo słaba. W pierwszej połowie mieliśmy sześć sytuacji, e, nie, nie zdołaliśmy wykorzystać. Drugą połowę również też stworzyliśmy sytuację do straty bramki. Jeden błąd przytrafił się, straciliśmy gola i, no i przykro, bo, bo taki mecz powinniśmy wygrać. Jeszcze raz podkreślę, w moim, moim skromnym zdaniem byliśmy zespołem dzisiaj lepszym. Taka jest piłka, kto strzela bramki, wygrywa. Jedziemy z zerowym dorobkiem do domu. Dziękuję.
Panie trenerze Brzeziński, proszę bardzo.
Ja y, czekaliśmy na inaugurację dość długo i jakaś tam doza niepewności była, bo wiadomo, no, przekładane kolejki, raz się przygotowujemy, drugi raz, no wreszcie przyszło nam zainaugurować meczem u siebie. Na dobrze, na dobrym boisku i to też się cieszę. Uważam, że jak na pierwszy mecz rundy wiosennej ten pojedynek stał na, na dobrym poziomie, był atrakcyjny dla publiczności, bo zarówno pod jedną, jak i pod drugą bramką było gorąco i jeden i drugi zespół y, miał sytuację. No myśmy stąd strzelili bramkę i dlatego wygraliśmy. Ja się bardzo cieszę ze zwycięstwa, ze zdobytych trzech punktów. E, gramy teraz to trzy dni mecz, no troszkę, nie troszkę, może bardzo zmartwiła mnie kontuzja Micka, bo ma złamany nos i, no i przy takiej kontuzji no, no przerwa minimum miesięczna, przy grze co trzy mecze, no to prawie pół rundy ma z głowy. Dziękuję.
Panowie dziennikarze, jakieś pytanie tutaj do, do panów trenerów.
Ja chciałem do pana Brzezińskiego, jak się wprowadził e, nowy nabytek z Resovii, czyli pan Oślizło?
No, ja mówię, ja nie oceniam zawodnika przez strzeloną bramkę, chociaż chwała mu za to, bo akurat ten, te, to, to zachowanie i ten strzał przyniósł nam punkty. Ja obserwowałem Kamila tutaj przez okres ten przygotowawczy. Uważam, że, że ma takie cechy prawdziwego sportowca. Bardzo dobra motoryka, duże chęci do grania. No nieraz tam mu się głowa grzeje, ale, ale mi się wydaje, że, że będzie pożytecznym zawodnikiem. No mówię, no nie oceniam przez poziom bramki, a to, to jest taki plusik, duży, duży plusik, że strzelił bramkę nam i dał nam trzy punkty.
Dziękuję bardzo. Czy może któryś z panów, czy może któryś z panów tutaj zebranych, czy są jeszcze jakieś tutaj pytania skierowane do panów trenerów? Wobec tego dziękujemy panie trenerze,
Dziękujemy. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, gratuluję jeszcze raz.
dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Powodzenia w następnym, w następnym meczu. Serdecznie dzięki.
A czy tego pytania nie możesz mi zadać w Stalowej Woli? Tu do Starzyny przyjechać, a? <laughs> Zdrówko!
Tak.